Cześć, cześć. Rośliny łodygowe. Często przy zakupie takich roślin, odpakowując je z koszyczka, wyciągając z włókniny, z waty, myślimy, kurczę, te rośliny nie mają korzeni, jak to ma rosnąć? Generalnie rośliny łodygowe właśnie w ten sposób się rozmnaża, czyli odcinamy pędy i wkładamy je w podłoże. Właśnie w taki sposób one się rozmnażają, czyli bierzesz, odcinasz kawałek rośliny, najlepiej w połowie, ale też co jakiś czas warto obciąć je bardzo nisko. I tak wyglądają gotowe szczepki tych roślin. Często dorzucam je Wam w gratisie do paczek. I taką roślinę po prostu bierzecie, takie łodyżki i sadzicie je właśnie w podłożu, czy tam w żwirze i one rosną, później ścinacie je i zagęszczacie. Więc tak one się rozmnażają. Miłego dnia Wam życzę. Cześć!